Siemanko, tu Retro Burger. Dzisiaj gramy na Commodorku, a chcę wam pokazać nowość, czyli konwersję gry Timeslip z Atari na Commodorka, której wreszcie doczekaliśmy się po tak długim czasie. Gierka napisana przez Johna Williamsa, jak widać dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pod spacją mamy jakieś informacje, zobaczymy, co to jest. Press P to pauza, press Q quit game. Na Atari mi się niestety nie udało przejść, zabrakło mi tam parę sekund. Zobaczymy, jak pójdzie teraz, jak pójdzie na Commodorku. No idziemy, jedziemy najpierw górną. Jedziemy po kolei górną, środkową, a potem łódź podwodna. I co mogę powiedzieć? Sterowanie jest takie bardziej, takie bardziej oporne. Wolniejsze jest sterowanie statkiem, aczkolwiek bardziej płynne niż na Atari, mi się wydaje. Nasz statek nie ma takiego zrywu, bo ma to przyspieszenie trochę wolniejsze, przez co gra jest, mi się wydaje, trochę prostsza niż na Atari. No a efekty dźwiękowe trochę gorsze niż na Atari.
No i zobaczymy, czy uda się przejść. No jak wiadomo, trzeba wszystkie zegarki zestrzelić w każdej z plansz i dojechać do końca czasu. Całkowity czas mamy na górze, w którym to trzeba zrobić. Tutaj mam jeszcze niecałe siedem minut. Na razie dobrze idzie. Ja wolę sobie... O kurczę. No za każde zabicie się niestety dolicza nam. Odejmuje, znaczy się nam czas na górze. Ja wolę sobie zawsze w przód wyjechać, gdyż wtedy można zawsze cofnąć się. Aż kurde. Tu mamy już zegarek zebrany. Czołgi nas nie interesują. A, to był fuks, kurde. Dobra, pierwszą mamy zaliczoną, jedziemy środkową. Ile mamy czasu na całość? piętnaście, niedobrze. Teraz to trzeba przejść niestety bez skucia. Żeby się udało. I tu mamy te duszki też. No chodź tu, ty głupia.
Zegarek, tak jest. Tu trzeba zegarka też. No i tutaj, tak jak na górze, też ten gościu nam bardziej, mniej gwałtowniej wykonuje ruchy. Nie tak jak na Atari. Więc trzeba się do tego przyzwyczaić. Po prostu przyspiesza wolniej. Na Atari to miał jednostajną prędkość ten gość, a tutaj jest to moim zdaniem le- lepiej zrobione. Dobra, środkowy mamy. Jedziemy teraz łódź podwodną. Łódź podwodna moim zdaniem najtrudniejsza jest. No i tu tak samo mniej gwałtowniej nam przyspiesza. A sobie wolę zestrzelić te dwie. A dołem muszę, bo zegarek. Zegarki wszędzie, wszystkie muszą być zebrane. No a żeby ten nas nie... O kurczę. Tu lecimy górą, bo zegarek trzeba wziąć. Tak jest, dobrze idzie. Tu idziemy po zegarek. Liczba zegarków jest w tym niebieskim polu orbs. O, tu żeby nie spalić. Tu trzeba zegarek pyknąć elegancko, tu też. Zegarki mamy wszystkie. Pozostało nam półtorej minuty, więc myślę, że nie będzie problemu. Tam mamy prawie dziewięć minut na górze. Gra jest zdecydowanie prostsza niż na Atari. I mamy to, moi drodzy. Udało się.
Time slip na Commodorka zaliczony, naliczę wam tu punkty za czas. No i mamy czterysta dwadzieścia dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. I tak wygląda time slip na Commodorka. No powiem wam, fajna wersja, fajnie przerobiona. Ceni się to, że ten, że nasze statki tam tak gwałtownie właśnie nie wykonują ruchów, tylko jest to przyspieszenie i przez to jest mm, trudniej jest w coś tam się władować. Także to jest lepsze moim zdaniem od Atari. Efekty dźwiękowe trochę gorsze, a tak to to konwersje, te dwie wersje bardzo podobne. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Ja się żegnam z wami. Do następnego. Trzymajcie się. Hej.